Bardzo sprytne, bo ta kulka, ona się nie zmieści, nie zmieści tutaj u góry, a także nie przyleci tutaj na dole. To jest taki właśnie, taki właśnie flex. Będę testował napój ramume. O shit, co ja zrobiłem? <laughs> Chyba tak się robi. To jest trochę dziwne, żeby ta kulka była, nie? W środku. No ale okej. Okay. Fajne takie. Lekkie. Trochę jak oranżada taka zwykła. Ale bardzo świeże, odświeżające. Smak. Szczególnie jak się je mało zdrowe jedzenie. Dobre.